Kto jest najlepszym piłkarzem spośród kierowców Formuły jeden? Dziś opowiem też o triku Sebastiana Vettela, o rekordowym wyścigowym karambolu i o tym, na czym będzie polegało zaangażowanie Toyoty w Formułę jeden. Zapraszam Was na kolejny ósmy bieg. Ósmy bieg napędza Speedmasters. Chcesz zacząć się ścigać, a nie wiesz, jak to zrobić? Sprawdź link w opisie. Powolutku, pomalutku, na szczęście zmierzamy do końca tej jesiennej przerwy od ścigania. Nie wiem jak wam, ale mi ta przerwa dłuży się niemiłosiernie, naprawdę. Szukam tematów, żeby przygotowywać jak najciekawsze odcinki. Udaje się to z różnym <laughs> skutkiem, ale mam nadzieję, że ten odcinek będzie się wam podobał, choć trzeba czasami naprawdę głęboko poszperać, no ale przydałyby się już jakieś tematy w oparciu o to, co dzieje się na torze. Na szczęście, no ile, za nieco ponad tydzień od momentu, w którym nagrywam ten odcinek, już będą kierowcy na torze, więc za chwilę, za momencik wracamy. No a ten odcinek zaczynam nietypowo, bo od serii NASCAR. Słuchajcie, ja nie mam wiele czasu niestety, żeby poświęcić się serii NASCAR właśnie, oglądaniu jej. Obejrzałem tylko dokument na Netflixie i naprawdę wam polecam, bo to pokazuje trochę tę serię od kulis, trochę tak jak Drive to Survive, choć no, na nieco niższym poziomie ten dokument jest zrealizowany, ale i tak naprawdę świetnie się to ogląda, no i też pokazuje trochę przepaść technologiczną choćby, czy, czy taką, jeśli chodzi o przygotowanie do konkretnych wyścigów pomiędzy NASCAR i Formułą jeden. No ale trochę po tym dokumencie się w NASCAR wkręciłem i z tego świata dzisiaj jeden newsik dla Was, bo podczas wyścigu na torze Talladega mieliśmy rekordowy karambol, jeśli chodzi o tę serię, rekordowy w nowożytnej erze, czyli tam od chyba siedemdziesiątego drugiego roku w NASCAR. W tym karambolu brało udział dwadzieścia osiem samochodów, no i na szczęście nikomu nic się nie stało, no ale to jest też nieodłączna część właśnie tej dyscypliny motorsportu. To jest też to, na co niektórzy kibice, nie wszyscy, ale niektórzy na pewno na trybunach czekają. Polecam Wam i zainteresowanie się po prostu tą serią i ten dokument, jeśli teraz na przykład macie dużo czasu, bo formułka jeszcze nie wróciła. Z innych tematów, jeszcze takich około motorsportowych, to Valtteri Bottas. Pominąłem to w ostatnim odcinku, ale muszę mu oddać, no bo jednak tutaj popisał się całkiem niezłym wynikiem. Valtteri w końcu wystartował w tych swoich wymarzonych, upragnionych mistrzostwach świata w kolarstwie szutrowym. sześć godzin prawie zajęło mu pokonanie stu osiemdziesięciu dwóch kilometrów trasy w Belgii. No i słuchajcie, w swojej grupie wiekowej, czyli tam pomiędzy trzydziestym piątym a trzydziestym dziewiątym rokiem życia, Bottas zajął sto trzydzieste trzecie miejsce na prawie dwustu pięćdziesięciu uczestników, więc no, uważam, że to naprawdę jest niezły wynik jak na amatora albo w zasadzie takiego półzawodowca, bo chyba tak raczej powinniśmy Valtteriego w tym kolarstwie nazywać. Były przygody, złapał kapcia na pięć kilometrów przed metą, przyznał też, że bardzo się denerwował, że bardziej niż przed startem wyścigu Formuły jeden, no i że to był też dla niego taki świetny sposób, żeby z tego świata F jeden na momencik się wyrwać. Dodam, że jego życiowa partnerka była dwudziesta piąta w swojej kategorii, no a Valtteri Bottas to jest kierowca, który wciąż nie wie, co będzie robił w przyszłym sezonie, bo przypomnę, Valtteri walczy o ten fotel w Audi. On, Bortoleto, Colapinto to są takie trzy najgorętsze nazwiska, które są w grze o miejsce w Sauberze, łamane na Audi od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jeszcze chwilę na to poczekamy, ale myślę, że to już bardziej tygodnie, a nie miesiące nas od tej decyzji dzielą. Ciekawe wypowiedzi pojawiły się od Carlosa Sainza na oficjalnej stronie Formuły jeden. Carlos opowiedział trochę o kulisach F jeden, między innymi o tym, kto jego zdaniem najlepiej gra w piłkę nożną. No i tutaj Carlos był szczery do bólu, bo powiedział, że myślę, że ja przede wszystkim, w sensie nie ja, Maciej Jermakow, tylko ja, Carlos Sainz, jestem najlepszy i oprócz mnie Fernando, myślę, że my we dwóch jesteśmy najlepsi. Pierre Gasly, widziałem jak on gra i gra całkiem przyzwoicie. Oprócz tego jeszcze wskazałbym na Gigiego, czyli to jest trener przygotowania fizycznego Carlosa Sainza, to jest świetny obrońca, w zasadzie na pewnym etapie swojego życia niemal zajmował się tym profesjonalnie. Zatem Hiszpanie rządzą, jeśli chodzi o świat z piłki w padoku Formuły jeden. Carlos Sainz zapytany został też o radę, jakiej udzieliłby innym kierowcom, radę na bazie swoich doświadczeń w F jeden. No i to jest ciekawe, bo Carlos powiedział, że zawsze byłem bardzo, bardzo miły, bardzo uprzejmy wobec innych zawodników, gdy byłem jeszcze na wczesnym etapie mojej kariery. Zawsze chciałem, żeby wszyscy byli moimi przyjaciółmi, ale pewnego dnia mój tata, tata Carlosa, czyli no też uznany i bardzo utytułowany kierowca rajdowy, mój tata powiedział mi, że albo w tym sporcie ty będziesz gryzł innych, albo ty po prostu zostaniesz pogryziony. No i wtedy Carlos powiedział, że to po prostu on w tym momencie zaczął innych podgryzać. No i sam to przyznał, że właśnie od tego momentu jego nastawienie się zmieniło i znowu wspomina Gigiego, który ma mu pomagać w tym, żeby Carlos cały czas był zmotywowany, miał w sobie dużo siły do gryzienia innych właśnie. Zapytano też Carlosa jeszcze o najlepszego przyjaciela z padoku. No i Carlos powiedział, że przyjaźń to jest bardzo mocne słowo, że on nie określił, nie określa tak wielu ludzi w swoim życiu, więc bardziej tutaj chodzi o takie najlepsze relacje z, z padoku. No i powiedział, że cały czas to Lando Norris jest jego najlepszym kumplem z padoku, a oprócz tego najbliżsi są mu inżynierowie wyścigowi, z którymi współpracował, czyli Tom Stallard jeszcze z czasów McLarena i Ricky, czyli Ricciardo Adami. Zatem nie ma jakoś bardzo wielu takich mocnych, ciasnych relacji Carlos Sainz w padoku, no ale jeśli ma gryźć, no to trudniej jest gryźć kolegów jednak niż osoby, które są trochę mu bardziej obojętne. To były ciekawe wypowiedzi od Carlosa Sainza, a teraz ciekawa wypowiedź od Otmara Szafnauera, którego ostatnio też wam cytowałem, to zresztą wypowiedź z tego samego podcastu, czyli High Performance. Otmar Szafnauer, przypomnę, pracował między innymi na bardzo wysokich stanowiskach szefa zespołu w Aston Martinie, w Force India, ale też zajmował się w Alpine tymi najważniejszymi sprawami. No i Otmar Szafnauer zdradził pewien trik Sebastiana Vettela, a ten trik polegał na tym, że Vettel zawsze chciał wiedzieć, w których miejscach dokładnie wokół pierwszego pola startowego jest najwięcej przyczepności. No i dlatego prosił specjalnie inżyniera, który zajmował się oponami, żeby ten poszedł, zmierzył dokładnie asfalt w, w miejscach właśnie wokół tego pierwszego pola startowego i gdyby doszło do restartu w trakcie wyścigu, to Sebastian Vettel wiedziałby, w którym miejscu dokładnie ma zwiększyć prędkość, co pozwoliłoby mu zyskać przewagę nad innymi zawodnikami właśnie podczas tego przyspieszania. Chodzi tutaj głównie o, o, o restarty, nie o sam pierwszy start. No i tutaj Szafnauer tłumaczy dalej, że no chodziło o to, że gdyby tak się zdarzyło, że my w Astonie będziemy po restarcie na pierwszym polu startowym, to żeby Sebastian mógł na tym zyskać przewagę, ale sam Szafnauer mówi, no szansa na to, że my będziemy na pierwszym polu startowym po restarcie była raczej znikoma, ale to właśnie pokazuje dwie sprawy. No po pierwsze, na jakie detale zwracamy uwagę w F jeden, a po drugie, jak do tej pracy w F jeden podchodził Sebastian Vettel, który w momencie, gdy był w Astonie, już tak naprawdę mógł machnąć ręką na to wszystko, zbierać wysoki przelew od Lawrence'a Strolla i wiecie, pełen luz, ale i tak na takie pierdółki zwracał Vettel uwagę, choć też przecież zdawał sobie sprawę, że szansa na to, że będzie to w stanie wykorzystać, była raczej niewielka. A jak już przy ludziach z, związanych z Astonem jesteśmy, to jeszcze krótka wypowiedź od Fernando Alonso, który był cytowany między innymi przez portal Marca i zapytano Fernando, dlaczego ostatnio tak jest niewiele wyjazdów samochodu bezpieczeństwa, dlaczego są wyścigi, w których, tak jak ostatnio mieliśmy to w Singapurze, ten samochód bezpieczeństwa w ogóle się nie pojawił, co było pierwszą taką sytuacją w ogóle w historii tego wyścigu. No i Vettel, Vettel, Alonso powiedział, że prawdopodobnie jego zdaniem może chodzić o to, że w tym momencie kierowcy jeżdżą przez większość czasu na dziewięćdziesiąt procent możliwości samochodu. Musimy zajmować się oponami, musimy zajmować się paliwem, zwracać uwagę na wiele, wiele różnych rzeczy i dlatego też nie naciskamy, no i dlatego właśnie nie ma różnych problemów czy sytuacji, które powodują wyjazdy samochodów bezpieczeństwa.
No i nasze samochody w, właśnie w takich warunkach, właśnie w warunkach, gdy są na dziewięćdziesiąt procent prowadzone, spisują się lepiej, co jest trochę przeciwne temu, jaki my mamy instynkt jako zawodnicy Formuły jeden, no bo tak naprawdę kiedy my zakładamy, zakładamy nową oponę, to zawsze chcemy pojechać na sto dziesięć procent, ale teraz po prostu trzeba tym zarządzać. No trochę smutna prawda na temat tego, jak ta Formuła jeden w tym momencie wygląda, ale to też nie jest tak, że kiedyś zawsze w każdym momencie kierowcy naciskali na, na sto procent. No teraz po prostu jest dużo więcej danych, dużo więcej rzeczy, o które trzeba zadbać. No i też ta formuła zrobiła się taka, że każdy jeden malutki detal może sprawić, że, że wynik będzie dużo, dużo gorszy, więc no, zawodnik ma trochę niestety mniej przestrzeni na to, żeby na to sto procent jechać cały czas. I zanim przejdę do tematu Toyoty, to jeszcze temat Williamsa, bo James Vowles ostrzega swoich kierowców. Mówi do Carlosa Sainza i do Alexa Albona. Panowie, wy w przyszłym sezonie nie będziecie mieli łatwo. Williams w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym będzie w okresie przejściowym. Tu cytat. Nie będziemy szli do przodu, raczej będziemy się cofać, ale trzeba się z tym pogodzić, bo to pokazuje, że w odpowiedni sposób inwestujemy w sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Wtedy będą nowe samochody w Formule jeden. Musimy ten przyszły rok po prostu poświęcić. To nie oznacza, że będziemy z automatu na dziesiątym miejscu, ale na pewno będzie ciężko. No i trzeba przyznać, że spory przeskok się dla Carlosa Sainza szykuje z samochodu, który może wygrywać, wejdzie do samochodu, w którym jeszcze przed sezonem szef ekipy mówi, no tak sobie będziemy chcieli przetrwać, a skupiamy się na tym, co będzie za rok. Dla zawodnika to jest trudna perspektywa. Często nawet o tym młodzi zawodnicy mówią, że gdy przeskakują z kategorii juniorskich do Formuły jeden i kiedy już minie ten pierwszy szok związany z blichtrem i w ogóle super frajdą, że jeździsz w Formule jeden, no to też nagle ogarniasz, że nie jesteś już w rzeczywistości, w której walczysz o podia, w której masz emocje związane z, z wygrywaniem czy, czy walką po prostu o te najwyższe rzeczy, tylko właśnie musisz się wieść gdzieś o trzynaste, czternaste, piętnaste miejsca, a czasami punkcik jest dla ciebie rzeczą niesamowitą. I teraz do takiej rzeczywistości przejdzie Carlos Sainz, ale kto wie, no może to się opłaci i od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego Williams będzie w dużo lepszym położeniu, choć no wiadomo, Ferrari ma na to większe szanse i to też nie jest tak, że Williams będzie jedyną ekipą, która tak podejdzie do tego przyszłego sezonu, bo nie wiem, Aston Martin czy, czy, czy Haas no, też bardziej się jednak będą skupiać na tym, co, co dalej niż na sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. No i w końcu temat Toyoty w tym odcinku. Zostawiłem sobie to na koniec, żeby to ładnie jeszcze wszystko zebrać i, i omówić. Różne nagłówki pewnie dziś przeczytaliście, ale szef całej Toyoty powiedział wprost: proszę, aby te nagłówki nie brzmiały. Toyota na dobre wraca do Formuły jeden. Zatem o co chodzi? Wraca, nie wraca, jak my mamy do tego podchodzić? No to przede wszystkim wytłumaczmy sobie. Toyota została technicznym partnerem ekipy Haasa. W zasadzie to jest Wchodzi od razu w życie to technologiczne partnerstwo, umowa wieloletnia, nie zostało to zdradzone dokładnie na, na ile lat. Na samochodzie Haasa będzie logo Toyoty się pojawiało i zresztą te informacje już się pojawiały chyba w okolicach lata jakoś, czerwiec, lipiec, na pewno też o tym mówiłem w, w ósmym biegu. No i dobra, na czym polega to partnerstwo techniczne pomiędzy Toyotą a, a Haasem? Co dostanie Haas? Pamiętajcie, że Haas to jest najmniejszy zespół w Formule jeden, tam pracuje dwieście, no w, w okolicach chyba trzysta osób w tym momencie, może trzysta pięćdziesiąt, gdzie, nie wiem, w Mercedesie pracuje tysiąc pięćset chyba łącznie z dywizją silnikową, więc wiadomo, odejmując ludzi od silnika, powiedzmy sobie, że to jest, nie wiem, tysiąc sto, tysiąc dwieście osób, no to i tak to jest gigantyczna przepaść. To jest ekipa z bardzo ograniczonymi możliwościami produkcji, projekto-, projektowania, ekipa, która, za chwilę wam to jeszcze dokładnie opowiem, jak to wygląda, która ma to wszystko porozbijane pomiędzy różne miejsca. To nie jest tak, że mają jedną wielką fabrykę, w której sobie wszystko robią, więc taka pomoc bardzo im się przyda. Pomoc, która będzie polegała na tym, że Toyota będzie im pomagała w, w produkcji, w projektowaniu też części, bo to jednak firma, która ma teraz cały czas też nabywa coraz więcej tego doświadczenia w różnych kategoriach motorsportu, motorsportu, od długiego dystansu przez rajdy drogowe, przez rajdy terenowe i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy tego trochę, trochę wymienić. Też jest zaangażowanie w różne japońskie serie wyścigowe. No i od Toyoty Haas ma dostać ludzi, ma dostać też narzędzia i to ma im pozwolić na to, żeby Haas jako ta malutka ekipa troszkę się rozwinęła i troszkę nawiązywała do tego, co robią inne ekipy, czyli mają mieć dodatkowy symulator u siebie w fabryce dzięki tej współpracy i mają też w końcu mieć możliwość testowania starego samochodu. Coś, co regularnie robi, nie wiem, Mercedes, Ferrari, wielkie ekipy to robią, czy też Red Bull. Haas i inne mniejsze ekipy mają mniejsze takie możliwości, a teraz ma to być już częstsze, znaczy to się w ogóle ma w ich przypadku pojawić. No i dzięki temu, no właśnie, dzięki temu zyska też Toyota, bo Toyota na takie testy starego samochodu będzie sobie też wysyłała swoich inżynierów, oni też będą uczyć się procesów i tego, jak to w Formule jeden działa, będą mieli możliwość obserwowania i czerpania wiedzy od tych, którzy jednak od wielu, wielu lat, no choćby sam Ayao Komatsu to jest człowiek, który od wielu lat w Formule jeden na najwyższym, na najwyższych stanowiskach tym się zajmuje. No i też Toyota ma dawać w ogóle prawdopodobnie swoich młodych kierowców też niektórych na, na te testy, żeby dostawali jakieś takie pierwsze szlify w samochodzie F jeden. No poza wszystkim Toyota otrzyma też w tym całym układzie no po prostu kwestie reklamowe i marketingowe, no też będą się rozwijać i, i poszerzać swoją działalność jako, jako taka duża motorsportowa dywizja dużej marki. To też jest dla nich prestiżowe, że mogą w taką współpracę wejść, więc obie strony na tym sporo zyskają moim zdaniem. To nie jest tylko takie marketingowe pitu-pitu, tylko to, to jest naprawdę współpraca. Haas na pewno będzie miał z tego jakieś korzyści, tak jak mówię, Toyota też. No a właśnie, mówiłem wam, zajawiłem wam, jak to teraz wygląda w Haasie, a w Haasie to teraz wygląda bardzo dziwnie, no bo Haas ma tak, swoją niewielką siedzibę w Wielkiej Brytanii, nadwozie buduje im zewnętrzna firma, czyli Dallara. Mają też swoje biuro projektowe i produkcji części w, w Maranello obok, obok Ferrari, więc tak naprawdę są trzy w tym momencie miejsca, w których Haas robi różne rzeczy, a teraz dochodzi jeszcze czwarte miejsce, czyli baza Toyoty w Niemczech, w, w Kolonii, więc <laughs> jest to mocno porozbijane, a Ayao Komatsu mówi, że to nie jest idealny układ, żeby, żeby tak to wyglądało, no ale Haas cały czas jest no właśnie taką trochę biedniejszą, mniejszą ekipą, cały czas na dorobku, więc może kiedyś będą w stanie swoje skrzydła rozwinąć. Toyota mówi, że spokojnie, nie wyciągać daleko idących wniosków, to nie jest tak, że my za chwilę wejdziemy do Formuły jeden swoje, ze swoimi silnikami. Nie, nie, na to nie ma co, co liczyć w tym momencie, no ale kto wie, czy ta współpraca i tak nie będzie rozszerzana. No i też brawa dla Haasa za to, jak w ostatnim czasie działają, jak się rozwijają, bo mają fajny skład na przyszły rok, mają teraz mocnego partnera, więc dobrze widzieć, że Haas też jakieś kroki do przodu jednak przy tej nowej władzy Ayao Komatsu robi. Kolejny odcinek, mam nadzieję, że pojawią się jakieś tematy, będę mógł wam nagrać w, w poniedziałek, jeśli nie, no to kolejny odcinek pojawi się w środę, już taki zapowiedziowy przed weekendem. Tymczasem trzymajcie się, dzięki za dziś i do zobaczenia, cześć, cześć.